Witam was ponownie w Falloutie New Vegas. Teraz pójdziemy oddać EDI i pójdziemy do ukrytej doliny. Podobno oddanie EDI uczniom Apokalipsy ulepsza EDI mocno w ten sposób, że ulepsza broń, coś w tym rodzaju mówiliście, jeśli dobrze pamiętam. I ten... W tej burzy piaskowej się nie mogę połapać, gdzie jest ten ich bunkier. Ale właśnie, wracając właśnie, a tutaj. I mówicie, żeby oddać uczniom Apokalipsy, a ja nie oddam uczniom Apokalipsy. Ja oddam... A tutaj, tak dobrze. Ja oddam zwyczajnie temu, Bractwu Stali, ponieważ ja jestem z Bractwem Stali. Nie chodzi o to, co lepiej i tak dalej. Ja tutaj gram bardziej w ten sposób, że pokazuję swoje przekonania, coś w tym rodzaju. Dlatego z jednej strony w jednej zrobiłem coś głupiego wampirze, zupełnie nie pasującego do klasy, jeśli chodzi o Nosferatu. Ale to już wytłumaczę, jak będę grał wampira. Tak czy inaczej, i tak dostaniemy jakieś ulepszenie. Lorenzo! Tak. No już mamy specjalną, tak, mamy już specjalną zbroję, bardzo fajna sprawa. Zapomniałem, całkowicie zapomniałem, że mamy już nową zbroję. Aha. A ten, któremu pomagaliśmy zbierać. Cześć!
You're the one with that robot. I was hoping you'd bring him my way. Pretty impressive piece of hardware. I can't say that I've seen anything quite like him before.
Udało mi się zdobyć nieco informacji z vlogów. Z logów! <laughs> Wygląda na to, że są tam zapisane dane enklawy.
Really? What kind of logs? What kind of data does he have on it?
Zapiski z logów mówią o badaniach nad Duraframe, jak tak się czyta, i Poseidon Energy.
Did you say Poseidon Energy? I've been researching some Poseidon projects here. Do you think you could leave your robot with me for a few days? I have some materials that I can use to upgrade his armor while he's here.
Dobra, pożycz na chwilę EDI. Kilka dni. A, może teraz już skończył.
Hey.
I zniknęli. Poradzimy sobie chwilowo bez EDI. Nie będziemy tracić czasu na czekanie. Albo, wiecie co? Czekajmy. Nie ma co. <laughs> Sorry, że coś piszę jeszcze przy okazji. A to mi dużo nie zajmuje. Tak mamy poczekać kilka dni, a chociaż to jeden dzień wystarczy, tak czy siak. Troszkę przesada by była. No bo ile on będzie to robił, tak naprawdę?
Don't mind trailblazing as long as we got the ammo.
Loren.
And whiskey.
And whiskey.
Hey.
Cześć, skrybo bractwa. Czarny skrybo.
Hello?
O, możemy zbudować sobie przy okazji coś. Z odzyskanego ogniwa. Nie. Poczekajmy jeszcze jeden dzionek i zobaczymy. Jeśli nie uda się, to po prostu zwyczajnie idziemy wykonywać dalsze misje. Nie ma co się zatrzymywać. Okej.
Don't mind trailblazing as long as we got the ammo.
Czyli nic.
And whiskey.
Co nam mówi vlog? Vlog. Co jest z tymi vlogami? Sprzęt. Co nam mówi zadanie? Co nam mówi sprzęt? Rany, co dzisiaj? Kilka dni. Dobra, ruszamy dalej. Wrócimy po EDI później. Tak, czyli tak, chodzi o to, że chodziło wam o to, że konkretnemu użytkownikowi, nie wiem, który to z was mówił, dokładnie, że właśnie sprzęt ulepszany jest w ten sposób, że broń ulepszana przez apokalipsy członków, bractwo, tak?
How may I assist you?
A bractwo ulepsza pancerz. No to nie robi różnicy, tak naprawdę. Ja jestem sam w sobie niezłą maszyną do zabijania. Aż i nigdy nie padło, co nie? Chyba tylko raz Weronika padła. Ale to trudno.
Jeszcze musimy zdobyć od dowód, że Van Graafowie maczali palce w zniszczeniu tej karawany Cassidy. To tak, zaraz pójdziemy zobaczyć szukać. Ale najpierw jeszcze chyba powiemy tym. Niepokoje, zdobądź wody. Atomowe Wango Tango. Tango, Wang Dang! Tango Wango! Wango Tango. Bro Francis z kapslami. Co? A, okej, wiem. Dobra. Idziemy na Freeside, do Freeside w takim razie. Dobra. Tylko że raczej nie będę się do Van Graafów zbliżał z Cassidy, ponieważ oni od razu będą mnie atakować. I dlatego nie chcę tam wchodzić i rabować wszystkiego na Stealth Boyu, ponieważ i tak ich zabiję. Tak. Spoiler mały.
Whoa! Like that? You like that?
O, Cassidy, nieźle. Mogę się, pewnie mam jakieś, na pewno mam. Bardzo się przydadzą później. Zobaczycie dlaczego. Ale to później. <laughs> A, mówicie, że jak zabiję tego. A głupio zrobiłem, że tamtego zastraszyłem, jeśli dobrze pamiętam. O.
Hey, you're the one who's been going around helping people around here, right? The king says to keep up the good work. He said to give you this.
Potrawka z wiewiórki. Może się przydać później, jak będziemy głodni. Nie, to nie jest na hardkorze. A, krzykacz.
All your shopping needs. If it can be bought, it can be founded.
A, jeśli zabiję tego szczurka. Tak, Anabel użyjemy. <laughs> Pistolet zwykły, nie?
Mick and Ralph's.
To wiecie co? Najpierw zapiszę. Teraz go zabijemy.
Thanks, mister.
Nie? A nie.
Thanks, mister.
Nie wiem. Nieważne. Może chodziło o to, że muszę przekierować jeszcze energię, coś innego.
Come to Mick and Ralph's for all your shopping needs.
Bo ktoś tam mówił, że jeśli inaczej przekieruję energię, to będę mógł używać jakiejś specjalnej broni. Nie znam wszystkiego, nie jestem tak obeznany z tą grą w ten sposób dokładny, gdzie co dokładnie znaleźć. Bądźcie tego świadomi. Więc takie rady też mi się przydają. Czasami jak mówicie. I innym tak samo. Ale ja gram po prostu jak gram. Gdzie jest król? Królu. Well, where's the king? Hej, gdzie jest król? Pewnie w swojej komnacie. Znaczy komnacie, jest. Na górze tam.
Personal space meaning anything to you, guy?
Nope. Tutaj można znaleźć chyba jakieś pismo. W pokoju Pikawy. A zobaczyć, czy to będzie misja też.
Buy you a drink, honey?
A drink wouldn't make you any prettier, Slick.
Nie. A. <laughs> A, Cassidy, świetnie.
The king promised to take us out tonight.
Hej.
I simply adore going to the tops.
Tu czy są schody gdzieś wyżej? Jeśli dobrze pamiętam. Winno. Zaraz, zaraz, to mogą być kapsle. Papieros. Nie tam. Schody gdzieś muszą być. Ja nie chcę już śnić o tobie, ponieważ wiem, że już niedługo będziesz przy mnie. Przepraszam. And I don't want to miss you too much.
<laughs> Word is the leader of the Fiends got taken down.
Przepraszam. Podniósł mnie blues. Jazz, jazz. Królu!
What do you have for me?
Mam dla... A. Oris jest oszustem. Finguje napad na swoich klientów, a potem odgrywa bohatera.
So that's how it happens. Okay then, I'll have some guys pull him off the street when no one's looking. You've shown me something, so maybe you can help me with a matter that's a little more important.
Jasne.
A lot of folks around these parts who've been here a while resent the sheer number of people that have come into the area since the Strip was built.
In turn, the newcomers, most of whom come from the NCR, have gotten ornery from being resented. Sometimes things get violent. This is one of those occasions. Recently, a few friends of mine were attacked, and I want you to find out who did it. Words come that they just woke up over at the old Mormon fort just north of here. Head on over, see if they remember anything.
Wyruszamy natychmiast.
Good. I like that enthusiasm. Return when you have some information we can use.
Nie ma sprawy. Zgadza się. Nigdy nie pamiętam, gdzie tu są schody w dół dokładnie. O, właśnie. No, teraz akurat łatwo mi szybko zeszło. Ups. Tutaj. Ale ta organizacja jest spoko. Pamiętam, jak widziałem zwiastuny.
<laughs> Word is the leader of the Fiends got taken down. I would have done it myself if he ever had the courage to
Tak, jasne.
You want someone dead? Really dead? Stop by the Silver Rush and we'll give you the means.
Proszę, żeby coś się nie działo tak, że ona zaatakuje. Uf. Dobra. Zaraz, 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 zaraz. My znaleźliśmy robota? Chyba nie, ale możemy mi powiedzieć o długach.
Yeah. I hear you've been helping out around town. It's much appreciated, friend.
Chyba udało mi się ściągnąć wszystkie długi.
I don't care how you handled those lumps of human refuse, but you got the job done. We need you to hunt down another person. That son of a bitch McCaffrey stole a ton of caps and ran off to Vegas. I guess the fact that we farmed out his usual work to you pissed him off. No one steals from the Garrett twins. If you can kill that bastard and bring back as much as you can, you'll be paid very well.
Jeśli spotkam McCaffrey'ego na stripie, nie omieszkam się nim zająć.
Good. Just stop on back when he's dead and you'll be rewarded handsomely. Bring his hat as proof of the kill.
Do widzenia. Nie pamiętam, czy wykonaliśmy tę misję One Go, nie One Go, tylko One Dang. Nie, jeszcze nie zrekrutowaliśmy seks robota. Więc jeszcze nie. Tylko co... Oj, przepraszam.
Hungry? Thirsty? Horny? The Atomic
W takim razie
Lasers, plasma,
Wrangler has you.
zajmiemy się tym teraz. Ale o, strasznie trudno było do niego dojść, ja pamiętam.
pistols, grenades. We've got it all.
Hungry? Thirsty?
Okropnie trudno. No, niestety.
Come to Mick and Ralph's for all your shopping needs.
Chyba trzeba było wyjść w ogóle na zewnątrz. Nie, czy jak to było? Pamiętam. Nie, tędy nie. Chyba nie. Taki sklep był. To tutaj chyba? Nie. Jakoś specjalnie przechodziło od tyłu do uliczki specjalnej. Czy do Freeside? Nie, nie, nie. Tam będzie co innego. Co? Kurde, nie pamiętam dokładnie. Wiecie co? Poczekajcie momencik może. Albo zaraz, przejdę kawałeczek jeszcze, trochę pogadam do was. Najwyżej po prostu wyłączę na chwilę nagrywanie. Ale wydaje mi się, że to gdzieś niedaleko powinno być. Jakoś trzeba od tyłu przyjść specjalnie, bo ja pamiętam, że to szukałem długo i dopiero zobaczyłem jakieś inne przejście, bo to się nie da przejść tak stricte przez Freeside. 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 A new... Nie wiem, jak to powiedzieć. A new street that you can feel free. <laughs> Sorry. Kurczę, nie wiem. Przepraszam, żeby znowu puknąłem w mikrofon niechcący, musiałem się podrapać. To się nie przejdzie. O, muzyka podobna do tej trójki. Przed chwilą leciała taka. A, trójka mi się tak strasznie podobała, jak ją kupiłem. Wiecie, New Vegas to już jest, też bardzo mi się podobało i też strasznie się w nie wciągnąłem, ale jednak trójka to był taki coś nowego. Śledziłem rozwój trójki. Po prostu magiczne, magiczne. Co się działo, te dodatki jeszcze, dodatki, dodatki.
Lasers, plasma, pistols, grenades. We've got it all at the
Albo wiecie co?
All right.
Wykonam misję dla Van Graffów po prostu i...
Silver Rush.
A nie, bo teraz to jest przejście. Tutaj jest przejście. Fakt, fakt, fakt. Ale to nie to chyba jeszcze. Muszę przejść dookoła.
Jak to? Bo tu jest wyjście normalnie, nie? To nie tutaj, tylko patrzę, to już jest. Nie. Tu jest wyjście. I zawsze tu plątałem, ale jakoś to trzeba tędy dookoła przejść. Ale ja tu byłem! Byłem tu! No nie. Czyli tędy jednak trzeba przejść, no. Tak, dobrze szedłem. Dobrze. Mhm, tak mi się wydaje. I tam jest wejście, tam jest w lewej. Tak. Tak. Cholera, przepraszam, wcześniej was dobrze prowadziłem i pomieszało mi się. Cały czas się kręciłem źle zwyczajnie wtedy. Zorganizowany sklep. Ojej, nie mam klucza? Przepraszam, że taki głosik. <clears throat> Chyba nie o to chodziło, chyba dalej jeszcze. Tu? Nope. Gdzieś tutaj. Niepotrzebnie zostawiłem z tyłu Cassidy. To jest ta uliczka, to są tyły, ale gdzieś tu. Tutaj jest. Okej, tu będzie. Mhm. A ja w ogóle mam te kody tego robota. Dostałem od Ralfa, czy tam Mikiego. Ups. Tu jest ten robot. Tutaj można zebrać trochę tych sprzętu, tego sprzętu, w ogóle jakiegokolwiek sprzętu. Ale nie mam takiego zapotrzebowania, no to niby mógłbym próbować naprawić tę maszynę tam. Protektor. Coś czuję, że... Oj tak, oj tak, to będzie żmudne. Żmudna robota, praca nad hakowaniem. To nie za bardzo mi się uśmiecha, bo nie lubię tego, po prostu nie lubię tego długiego czekania. Arranging. Ojej. Poczekajcie moment. Udało się! Świetna sprawa. Nie tak długo, ale tak nie bez problemów. Przeprowadź diagnostykę. Wszystkie systemy sprawne. Wczytaj protokół. Zaprogramuj protokół Sexbota. Protokół przyjęty wstecz. Power. No i mamy, okej. Czyli jednak mieliśmy ten protokół ze sobą.
Fully integrated security technotronic officer active and reporting for duty.
To dość długa nazwa, skróćmy ją do Fisto.
Yes, sir. Fisto reporting for duty. Please assume the position.
Co? Nie, nie, nie!
I am programmed for your pleasure. Please assume the position.
Sprawi mi przyjemność, jeśli zaczniesz pracować w Atomic Wranglerze.
Fisto will report to the Atomic Wrangler for further orders.
Zgłoś się do Atomic Wranglera. James Garrett jest twoim nowym właścicielem.
Yes, sir.
Wykonaliśmy misję. Zrekrutowaliśmy sexbota. Wow. Strasznie tutaj, jeśli ktoś nie ma złomu jeszcze dla tego kolesia. Świadomo kontrolne. Chyba się przyda. Z gwiazdką. A jeszcze dużo potrzebujemy tych kapsli z gwiazdkami. Takie 18. Dobra. Wrangler. O, bo teraz tędy przejdę po prostu. Wrócę tą samą drogą. Nie ma co. No i fajnie. Robots. Electro. Prepare. Take position. Ten sklep, nigdy tam nie byłem. Chyba, nie pamiętam. Jak ja mam słabą pamięć. Jak złota rybka. Co my w ogóle gramy? <laughs> I do kogo ja mówię? Dom, dom, dom. O, do pracy. A fajnie się też pracuje dla Garrettów. To poniekąd fajnie, no. Mam ciekawą misję, taką nietypową tak naprawdę, ale w pewnym momencie każą nam robić coś, co nie chcę robić po prostu. Gdzie jest twój brat? Muszę z nim porozmawiać.
Hello there.
Gdzieś tutaj? Na górze musi być w takim razie. Cześć!
Hey, chum. Welcome back.
Udało mi się zamienić słówko z Julie Farkas. Mówi, że uczniowie przyjmą twoją ofertę.
Hey, that's great. We'll get some supplies sent over today as a show of good faith. Once our stills are upgraded, we'll never be short on liquor for our patrons. If Jacob Hoff is sober, we might even have a few new drinks on tap. Most might view us as drug-dealing enablers around here, but honestly, we care about our patrons. It's bad business for people to get addicted. We've got enough crime in Freeside without a bunch of strung-out junkies robbing traders and gamblers to afford their next fix.
Ciekawe. Udało mi się znaleźć seks... A zaraz, zaraz. Mam dla ciebie dziwkę, która jest gulem oraz kowbojem.
<laughs> Imagine that! What's his name and when's he start?
Nazywa się Beatrix? Beatrix? I może zaczynać od zaraz.
A she, huh? Well, I guess the customer who made that request can't get everything he wants. Hell, who knows? He might not even notice the difference.
Co? Potrzebny był ci ktoś z gładką gadką. Udało mi się go odnaleźć.
And who would that be?
Potrzebujesz Santiago.
That honey-mouthed son of a bitch? Fine. At least he'll have to shut up occasionally. Those pretty lips of his are gonna see more traffic than a Brahmin trail in low summer.
<laughs> No mój Boże. Udało mi się znaleźć seksbota, którego poszukujesz.
You did? Hot damn! I've been looking for one of those for years. For my customers, I mean, I'm not into that kind of shit.
Najpierw porozmawiajmy o zapłacie. To nie była bułka z masłem.
Hey, I'm amazed you even found the thing in the first place. Here is double for your trouble. Those freaky fetishists ought to be satisfied now.
Fisto został już przeprogramowany, by wykonywać twoje polecenia.
It is! It will? My God, imagine the possibilities. It didn't happen to come with an owner's manual, did it? Ah, forget it. Trial and error should do it. Looks like that gives us a full roster of new ass to sell. Good work. Enjoy the bonus.
Zaraz poziom. Dobra, do widzenia. Wystarczająco dużo plotek o twoich dobrych czynach krąży po pustkowiach, aby ludzie cię lubili. Na Freeside oczywiście.
You better get out of here if you know what's good for you. Yep.